Nazywam się Marek Popławski i wspólnie z firmą Bidfood Farutex opowiem Wam o sposobie marynowania brzuszków ryb Hara nanbanzuke. Zacznę od tego, czym jest nanbanzuke, a w szczególności Hara nanbanzuke. Kuchnia japońska bardzo często zapożyczała ze wszystkiego, co ją otaczało. Zapożyczała z kuchni wietnamskiej, zapożyczała z kuchni koreańskiej i między innymi też zapożyczała z kuchni cudzoziemskich, które przypływały do Japonii z takich krajów jak Holandia, z takich krajów jak Portugalia. Nanbanzuke to jest sposób marynowania w stylu właśnie portugalskim. Nanban po japońsku znaczy cudzoziemski, zuke znaczy marynować. Ten pierwszy człon, czyli hara, znaczy brzuch. Całe zdanie hara nanbanzuke oznacza marynowanie brzucha w stylu cudzoziemskim. Technikę tą możemy stosować do praktycznie każdej ryby, takie jak halibut, łosoś, miętus. Przede wszystkim te ryby muszą być tłuste. To jest najważniejszy warunek. My pokażemy to na przykładzie łososia. Teraz pokażę Wam, jak praktycznie wykonać nanbanzuke. Mamy już wycięty brzuszek, ponieważ jest ze skórą. Usunę tę skórę, aczkolwiek nie jest to konieczne. Można zostawić go ze skórą. Taki bardzo prosty sposób, czyli wycinam z kawałka. Następnie urywam odrobinę papieru. Chwytam tą skórkę, która mi tutaj została przez papier. Podstawiam nóż i usuwam tą skórę. Ona jest niestety nie do wykorzystania, także pójdzie do kosza. Po zdjęciu skóry przystępujemy do pocięcia ryby. W tym celu bierzemy nóż deba i pod kątem 45 stopni nacinamy sobie ten brzuszek, żeby uzyskać takie kąski jednorazowe, żeby nie sprawiały trudności klientowi, który będzie je jadł. Razem z tą płetwą brzuszną wszystko to będziemy wrzucać do mąki pszennej. W misce mam mąkę pszenną, zwykłą, najnormalniejszą. Wszystkie te elementy wrzucam do środka i panieruję je w mące.
Ważne jest, żeby to dokładnie zrobić, ze względu na to, że za chwileczkę będziemy je wrzucali na wrzący olej i jeżeli niedokładnie zostaną pokryte mąką, to mogą nam po prostu strzelać. Przystępujemy do wykonania marynaty. W tym celu potrzebujemy jedną część sosu sojowego, jedną część mirin, jedną część sake, jedną część bulionu dashi i 10% części octu ryżowego. Czyli jeśli dajemy 100 ml sosu sojowego, to octu powinniśmy dać 10 ml. Łączymy ze sobą wszystkie składniki w jednym naczyniu i przechodzimy dalej. Przystępujemy do kolejnej fazy, a mianowicie do smażenia ryby na głębokim oleju. W tym celu układam na koszyku od frytury opanierowane mąką kawałki ryby. Wiadomo, że bardzo ważna jest temperatura, w jakiej będziemy to robić i ta temperatura nie może przekraczać 165 stopni, ponieważ jeżeli będzie wyższa niż 165 stopni, to mąka, którą jest pokryty łosoś, po prostu się popali. Będzie miała nieładny brązowy kolor. Wkładamy koszyk do frytury, lekko unosimy. Nie będziemy tego smażyć bardzo długo, bo nie chodzi nam o to, żeby ten brzuszek się usmażył. Chodzi nam tak naprawdę o to, żeby mąka, która go pokrywała, lekko stała się chrupiąca, a on w środku, żeby był surowy. Na tym właśnie polega cała tajemnica nanbanzuke. W zależności od tego, jak grubo pokroicie łososia, tak długo trzeba go trzymać we fryturze. To cięcie, które wykonałem ja, wymaga nie więcej jak 30 sekund, więc za chwileczkę go wyciągniemy. Jak widzicie, ryba wypłynęła, w związku z czym osiągnęła odpowiednią temperaturę. Wyciągamy koszyk z frytury. Czekamy, żeby nam lekko olej spłynął i przerzucamy go do GN-a wypełnionego papierem, żeby odsączyć nadmiar oleju.
Tak wygląda usmażony łosoś. Po pozbyciu się nadmiaru oleju przekładamy cały brzuszek do marynaty. Trzeba robić to bardzo ostrożnie, ze względu na to, że mięso z brzucha jest bardzo delikatne, a poddane obróbce termicznej rozpada się w rękach. Przekładamy. Minimum pobytu brzuszka w marynacie to jest 20 minut, ale najlepiej zostawić go na noc, żeby dobrze przeszedł smakiem i żeby uzyskał idealną konsystencję. Pokazaliśmy Wam przykład nanbanzuke właśnie na łososiu, ale pamiętajcie, że można to robić na każdej rybie, tłustej oczywiście, czyli na halibucie polecam bardzo miętusa. Jest to wspaniała ryba i do nanbanzuke jakby stworzona. Próbujcie, nie bójcie się tego robić. Pamiętajcie, że ten brzuch jest wartością dodaną. Zobaczycie, że wasi goście zakochają się w nim.